Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR jest sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant dwadzieścia cztery.
Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent fotograficznego smartfona L G G cztery Dual.
Zima w pełni, ruszyły ferie, także drodzy miłośnicy sportów zimowych, tego nie możecie przegapić. Ruszyła bezpieczna zima z GOPR-em.
Beata Cholewińska i Mariusz Abramowicz w tym tygodniu, proszę Państwa, gościmy w Jaworzynie Krynickiej. Dzieje się, jest śnieg, jest pogoda, białe szaleństwo w pełni. Zanim rozpoczniemy białe szaleństwo na stoku, najpierw profesjonalna rozgrzewka.
Dodatkową rozgrzewką może być udział w Mega Twisterze, ale przede wszystkim to jest doskonała zabawa.
Na stoku niezawodny jest refleks, to także możemy zbadać.
trzy, dwa, jeden, brawo! A wieloosobowe narty to dopiero jest wyzwanie.
Bezpieczna zima, uwaga i jest!
Nic tak nie poprawia nastroju i krążenia jak prawdziwa bitwa na śnieżki.
Można też poczuć w sobie ducha artysty, rzeźbiąc w lodzie.
Jest super. Cały dzień wczoraj przyjeździłem na stoku, wiele nauczyłem się od ratowników GOPR-u.
O czym nigdy nie zapominamy na stoku?
Na stoku najważniejsze jest bezpieczeństwo i oczywiście jazda z wyobraźnią. Akcja Bezpieczna Zima wspiera tę ideę.
Dlatego zapamiętajmy dekalog narciarza. Dziś punkt pierwszy, czyli...
Pierwsza zasada, która mówi o tym, że nie jesteśmy sami na stoku, zważamy na innych narciarzy i snowboarderów, y, którzy poruszają się razem z nami.
A już za tydzień widzimy się
w Szczyrku. Zapraszamy.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent fotograficznego smartfona L G G cztery Dual.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR był sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant dwadzieścia cztery.